Zostałem zaproszony do tego konkursu Portret Świecia i sam siebie zapytałem, jakbym to widział. A lubię malować portrety, twarze znanych osób, to jakby w moim portfolio jest dość mocno zauważalne. No to zauważyłem od razu, że to musi być postać jakaś, która będzie symbolizowała to nasze Świecie, pokazywała w jakiś sposób. Świecie to młodość, nadzieja, patrzymy z tą świecą w przyszłość. Taki był pomysł na ten obraz. Młodzieniec ze świecą, która symbolizuje nasz herb i nawiązuje do legendy o tym, jak Świecie powstało, gród, jak gród Świecie jak był zakładany. I ten młodzieniec z tą świecą, oświetlając drogę przed sobą, zmierza ku lepszej przyszłości.
Mój styl jest unikatowy, bo ja maluję kropkami, więc przedstawiam ten świat i świat duchowy razem i łączę to ze sobą. I staram się, żeby człowiek w tych obrazach widział to, co było kiedyś i to, co jest dzisiaj, to, co jest teraz. Świecie się przepięknie rozwija, otwiera się na nowych ludzi, otwiera się przede wszystkim na artystów. My możemy tutaj, tak jak kolega powiedział, wyjść z piwnic. Nagle zostaję zaproszona do tak cudownej ekipy, bo ekipa jest przepiękna, nie mamy w ogóle poczucia rywalizacji, zachwycamy się sobą.